To szokująca historia polskiego pilota, dzięki któremu powstał Apel Jasnogórski. Lata 50. XX wieku. Polski pilot kapitan Władysław Polesiński wzbija się w powietrze. To tylko lot testowy, ale nagle dzieje się coś niezwykłego. Słyszy w sobie wyraźny, nieznany głos. Zniż lot, ląduj natychmiast. Polesiński posłuchał. Udało mu się bezpiecznie wylądować, ale chwilę po wyjściu z samolotu maszyna eksplodowała. Cudem uniknął śmierci. Po powrocie do domu opowiedział o wszystkim żonie. Ta zbladła. Zapytała, która to była godzina? Dokładnie 21. A właśnie o tej godzinie modliła się za niego do Matki Bożej Jasnogórskiej. Poruszony Polesiński stanął na baczność, zasalutował i zameldował się Maryi jak przed swoim dowódcą. Od tego dnia robił to codziennie o 21. To właśnie z tej historii zrodził się Apel Jasnogórski. Wieczorna modlitwa do Matki Bożej w intencji Polski i Kościoła. Odmawiana codziennie o 21 na Jasnej Górze, w domach, w radiu i telewizji. Słowa Maryjo Królowo Polski, jestem przy Tobie, pamiętam, czuwam. Stworzył ksiądz Leon Cieślak. Podczas wojny w tajnych kompletach. Apel pokochał później i prymas Wyszyński, i Jan Paweł II. Dziś każdego wieczoru łączy miliony serc.